Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Hubert Mściwujewski, Dawid Załęcki.
Cześć.
Nakręcony, dwadzieścia cztery godziny do pojedynku. Dawid, jak nastawienie?
Kurwa, jak zawsze.
<laughs> Czyli...
Kurwa, nie wiem, no jakoś jest okej, no. Co mam ci powiedzieć, nie wiem, okej.
Okej, e, znajomi przyjeżdżają na galę, czy nie?
Ktoś tam ma przyjechać, ale nie wiem dokładnie kto, nie weryfikowałem.
Niespodziankę mają zrobić, czy jak?
Nie wiem.
<laughs> Słuchaj, na razie ty jesteś niepokonany w High League'u dwa zero. E, ja wiem, że ty na pewno na rekordy nie patrzysz, ale Dawid, e, jutro wielkie wyzwanie. Dużo sportowców chciałoby mieć takie wyzwanie, dosyć w końcu takiego zawodnika w karierze, jakim jest Don Diego. Ty je dostajesz. E, cieszy cię to ogólnie nie tylko, że walka, tylko że właśnie z tak wybitnym stójkowiczem?
No wiadomo, wiadomo, fajne wyzwanie. Może trochę, kurwa, na początku myślałem, że za duże dla mnie. Ale no co, no kurwa jest, podjąłem. Zobaczymy, jak to będzie już, to już jutro dzień się zbliża, także no co wyjdzie w praniu, nie?
No tak, wiadomo. E, kto w narożniku, powiedz mi?
Koledzy,
I mogą się odzywać czy nie?
z którymi trenuję, nie?
Bo ostatnio uciszałeś <laughs> narożnik.
No,
Chyba nie mogą, co? Nic mówić.
zobaczymy.
Zobaczymy. No to rozumiem. W ogóle e, powiedz mi, jaki ty e, preferujesz styl tych walk? Bo ty masz totalnie jakiś taki dziwny styl, opuszczasz gardę, nie trzymasz gardy, e, ty się na kimś wzorowałeś, to jest po prostu styl Dawida Załęckiego.
Kurwa, wiesz co? Nie wiem. Chyba jakoś tak wyszło. Samo.
Ty znasz w ogóle kogoś, kto walczy tak podobnie?
No kurwa, dużo ludzi.
No nie wiem. Na takiej scenie zawodowej to nie, chyba jeszcze nie widziałem, nie?
Kurwa, no. Znaczy może nie w K jeden, ale, w, ale na przykład ten.
W M M A.
No, no i to dużo, nie? No przede wszystkim ten, jak on ma? McGregor, nie?
Conor McGregor, tak, bo on miał taką karatecką pozycję.
Kurwa, to na kolanach, na, kona, na kolanach prawie nogi trzyma, ręce trzyma, nie? Ale no dużo takich jest zawodników, nie? No kurwa, wiesz co, ja ci powiem, te ręce, no to, to nie jest tak, że ja zawsze mam ręce na dole, bo czasami mam u góry, kwestia w zależności od sytuacji, nie? Z jednym walczę tak, z jednym tak, no...
Wiesz czemu pytam? Bo walczysz y, z dobrym stójkowiczem, z dobrym kickbokserem i on będzie kopał. I chodzi o to, żeby no, na tą bańkę nie wyrwać jakiegoś high kicka.
<laughs> Kurwa, jak trafi, to trafi, no życie, nie?
Życie. E, to dokładnie. Słuchaj, e, a są jakieś, nie wiem, inne nerwy przed walką z Don Diego niż z tamtymi przeciwnikami? Chociaż Wasa też był zawodowcem, no nie?
Tak, ja ci powiem szczerze, że chyba nawet, kurwa... Kurwa, nie wiem, czy do Waso nie miałem troszkę większego stresa niż do Kubiszyna, chociaż jest zawodnikiem takim, kurwa, no...
Dobrym.
To dobrym, no lepszym, no tak naprawdę, no ale mów, mówimy o punkt wyjścia, no kurwa, no wychodzę tutaj z delikatnie mniejszym stresem na dzień dzisiejszy, co będzie jutro, też się okaże, nie?
Dawid, jest to ostatni taki naturalny przeciwnik, mi się wydaje, bo on był, ten wiadomo, ten, ten konflikt tam był, teraz już jest inaczej, już mi się wydaje, że to już tam było, minęło, każdy puścił to trochę w niepamięć.
Jeżeli chodzi o przyszłość, ty miałbyś kogoś, jakiegoś może sportowca, z kim chciałbyś się zmierzyć?
Nie, ja ci powiem, ja nigdy tak nie wybiegam. Ja nawet nie myślę w tych kategoriach. Ja ci mówię, że ja nawet nigdy nie planowałem, że tu zawalczę. Za każdym razem to oni dzwonią do mnie i mówią, że chcą, żebym zawalczył z tym, czy z tym, czy z tym, nie? No i tak się zgadzam i tak widzisz, dlatego jestem już tu trzeci raz.
Kto by się spodziewał, co? Tak, nie wiem, dwa lata temu, że będzie taka przygoda życia.
Ja rok temu bym się nie spodziewał, bo ja jadąc już, no ja jadąc już półtora roku temu na zawody na kickboxing, powiedziałem, że pojadę tam jeden, jedyny raz, pierwszy i ostatni, bez względu na to, czy wygram, czy przegram.
A no tak, rok to było, no.
No i pojechałem i powiedziałem, wygrałem, wróciłem, powiedziałem, już więcej nie jadę. Bo kurwa, ta cała otoczka, te ludzie, to wszystko, jak patrzą na ciebie, to wszystko to nie dla mnie. No a tu widzisz pół roku później, czy tam ile później się okazuje, że kurwa bije się na High League i tam kurwa osiemnaście tysięcy ludzi, nie? Na to było na tej arenie, nie?
Tak, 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 no, te w Krakowie.
No i kurwa widzisz, no niespodziewane, jestem teraz trzeci raz już to robię i nie wiem, jak to się stało, nawet sam powiem ci szczerze.
I tych pucharów zamiast jednego już są trzy, zaraz będzie czwarty. No.
No tak, tak, z tamtym tak.
No tak. Słuchaj, a jeszcze tylko Dawid, takie jeszcze jedno pytanie. Ja pamiętam, byłem na gali w Bułgarii, gdzie walczył Denis e, z Finem, to chyba było wtedy. E, ty interesowałeś się już wcześniej tymi sztukami walki, tymi galami, tym wszystkim. On wtedy wygrał chyba w pierwszej rundzie przez nokaut, chyba złamał oczodół w ogóle tamtemu gościowi.
No to co?
Czy oglądałeś już wcześniej e, te, te gale M M A, I T P, i T D?
No tak, wiadomo, wiadomo. Może nie frikowe, nie?
No.
Bo frikowych nie oglądałem. Dopiero frikowe zacząłem oglądać, jak Denis zaczął walczyć, nie? Tak naprawdę, a od tej pory się też zacząłem tym interesować, w cudzysłowie interesować, ale nie, wcześniej nie, ale takie zawodowe tak, typu K S W, czy tam właśnie...
Denis mówi, że bardzo lubi Mameda Chalidowa. Ty masz jednego zawodnika, którego tak bardziej lubisz obserwować?
No Mamed to jest moim idolem od zawsze, tak naprawdę, odkąd pierwszy raz zacząłem jego walkę, to od tej pory stał się moim idolem, nie?
Dobra, słuchaj, to co, e, Dawid, jutro czekam. To jest jeden z trzech pojedynków, na który jutro czekam najbardziej. Jestem mega ciekawy, jak to będzie wyglądało. W końcu chyba zobaczymy twoje umiejętności w sumie, takie prawdziwe, no nie?
Kurwa, nie wiem, się okaże.
Miejmy nadzieję. <laughs> No i co? E, broń tych high kicków. Trzymaj się. <laughs> Siema.
Hej, hej.
Cześć.